Siemano, w nowym vlogu. My w trasie. Jesteśmy na stacji benzynowej, tankujemy się. Wyjechaliśmy. A ja właśnie, słuchajcie, zaczęłam używać tego preparatu, bo w przyczepie nie musiałam, bo miałam zewnętrzny pojemnik na szarą wodę i sobie go wyrzucałam. Wylewałam i mogłam go sobie umyć. A tutaj, poczekajcie, muszę sobie tu wejść do kibla. Usiąść, bo gadam z wami i trzymam to w ręku. Zapalę sobie światło. O, i wlewam sobie ten płyn do, wiecie do czego? Do tych baniaczków. O. Tak. Zamknę sobie. Słuchajcie. Zamknę sobie, żeby nie śmierdziało. Bo jest ciepło i woda szara, która stoi, to śmierdzi. Więc to jest taki preparat właśnie, który się wlewa do tych pojemników na szarą wodę. No bo wyjeżdżamy w trasę i będziemy używać tych pojemników w tej chwili. I żeby nam nie śmierdziało, to wlałam tego płynu. I niech to się przez trasę, bo później będziemy pewnie gdzieś robić, jak będziemy zjeżdżać, to zrobimy zrzut. Ale to niech z tym płynem to trochę pobędzie. Także jedziemy. Łukaszek się zatankował. A gdzie jedziemy? Gdzieś daleko. Zapowiadają burzę, ale wiecie, czasami się ta pogoda nie sprawdza. W każdym razie u nas też zapowiadają. Nie wiem, Łukaszek sobie chyba kawę chciał zrobić. Dobra, zrobię mu, póki go nie ma. No. Także my w podróży. A jak Łukanio przyjdzie, to wam powiemy gdzie. Dokładnie, bo muszę go zapytać, bo sama nie wiem, w każdym razie gdzieś. Chyba gdzieś na wybrzeże lecimy. Zaraz zapytamy. Tu też wam pokażę, że wlałam i zamknęłam korek. Widać niebieski płyn. Widać. Ładnie pachnie, powiem wam, ten płyn. I zamknęłam korek. O. I tu wam na mózgu umiecia pokażę. Widzicie? Woda nalana i mamy dwa pojemniki szarej wody. Jeden z nich jest na szarą wodę z prysznica, a drugi do umywalki do zlewu w kuchni. A który to nie wiem który. Pewnie ten jest do zlewu w kuchni, bo teraz na końcu zmywałam gary jeszcze i 2% mamy tam szarej wody. Więc pewnie ten jest do kuchni. Ale nigdy nie jestem pewna. Zresztą co to za różnica? Żadna różnica. W każdym razie używam tego płynu, bo tak mówią, żeby używać i ci, co jeżdżą kamperami, o tym wiedzą. Więc ja też używam. Nie wiem, gdzie on chce tę kawę tutaj mu postawić.
No postawię. Zobaczcie, jaka jestem dobra żona. Kawka zrobiona, postawione. Tu chyba mu nie wyleci, o tak. Dobra. A to się samo wyłączy, tylko muszę przetwornicę wyłączyć. No, bo ja muszę, żeby odpalić kuchenkę, żeby był iskrownik i żeby włączyć, słuchajcie, ekspres, to muszę włączyć przetwornicę. I ją wyłączam, bo pożera prąd z akumulatora. No, Łukaszek już przyszedł.
Ema.
Czemu mi tu tak... Czemu się to okno otwiera?
Jak się otwiera?
No, okno mi się otwiera. Zamknęłam sobie i teraz mi się znowu trochę otworzyło. A może ja otworzyłam, jak tobie otwierałam. To może dotknęłam. Łukaniu, gdzie jedziemy? Powiedz wszystkim.
No przed siebie. Nad morze.
No i głupoty gadasz.
Nad morze. Zobaczyć morze.
Na zupkę do Sopotu miałeś powiedzieć.
No.
No. I wracamy od razu, czy nie?
Zjemy i wracamy? No, a co tam robić?
<laughs> Jak burze mają być. Słuchajcie, ja jestem po... Dzisiaj mam ten spadek formy, bo jestem po ósmym, nie, tak, dziewiątym dniu rehabilitacji. Powiem wam, że zmęczona już jestem. I już jestem po zastrzyku przeciwbólowym i po rehabilitacji. Właśnie Łukanio na mnie czekał, żeby mnie zabrać i żebyśmy pojechali, bo jutro jest wolne, więc ja jutro nie mam rehabilitacji, więc sobie tak wyskoczyliśmy, żeby od... Bo nie byliśmy, jak wróciliśmy z tego, z Bieszczad, co byliśmy na urodzinach u Edytki, to nigdzie nie byliśmy, nie?
No.
No, słuchajcie, nagrywam jeszcze starą kamerą, bo nie ogarniam jeszcze tej nowej kamery.
No właśnie, dlaczego?
Znaczy jeszcze w ogóle nie zgrałam, w tym momencie, co nagrywam tego vloga, to nie zgrałam jeszcze tamtego vloga i nie wiem, czy cokolwiek ma sens tam. Rozumiesz, jeszcze tego nie zobaczyłam, bo nie miałam kiedy.
No.
No mówię, że mam spadek formy. Także dlatego nagrywam jeszcze starą, żeby sprawdzić, żeby nie okazało się, że gadam i nic nie nagrałam. No, w każdym razie słuchaj, czy ty jesteś przygotowany
Jezu, aż się boję.
do rozmowy ze mną? <laughs> Do rozmowy ze mną na temat, w naszym przypadku, co lepsze, kamper czy przyczepa i jakie widzimy różnice i jakie widzimy plusy i minusy kampera, kampervana w naszym przypadku, a przyczepy kempingowej? Czy chcesz pomyśleć 2 sekundy?
Nie, no a co tu myśleć? Można dawać.
Można dawać? To poczekaj chwilę, ja zaraz bo mi coś przyszło i zaraz wracamy. Dobra, ja sobie wypunktowałam, żeby było nam łatwiej. To sobie wypunktowałam, żebyśmy o niczym nie zapomnieli, dobra?
Bardzo mi się to podoba, że ty sobie wypunktowałeś, żebyśmy my nie zapomnieli.
No. Ale to nie ma ironii.
Nie.
No dobra, czyli słuchaj, o, poczekaj, bo mi się tutaj telefon zamknął.
A będę mówił, że potwierdzam albo zaprzeczam.
No i będziesz rozwijał temat.
A.
Może być tak? No to słuchajcie, zaczynamy od plusów vana. Jakie widzimy plusy vana? I oczywiście nie musisz się z tym zgadzać.
O!
Bo my jesteśmy... U nas jest demokracja w związku.
No.
No. Twoje zdanie jest moim zdaniem, to pamiętasz.
No tak.
No.
Demokracja.
Demokracja.
Full.
Słuchajcie, zaczynamy od plusy vana, jakie zauważyliśmy po zrobieniu ponad 3000 km zrobiliśmy?
Tak.
Vanem? Zrobiliśmy, nie? No, już byliśmy na dziko, ponad 10 dni. Na kempingu jeszcze nie byliśmy chyba, nie? No ale kempingi to chyba są z góry jest łatwiej na kempingu niż na dziko, więc tutaj to nie ma na co czekać. W każdym razie to jest tak. Mniej pali niż Volvo. Zgadzasz się?
Tak, zgadzam się. I rozwijam temat.
No, a rozwiń temat. No dawaj.
Volvo paliło mi 12 najmniej. No tak 12-13, a ten samochód pali 9,2.
No 9,5.
9,5.
No, 9,5.
No, 9,5, czyli to jest 3 litry, najbidniej 3 litry mniej niż Volvo, czyli jak taką trasę zrobiliśmy 3000 km, to jest 90 litrów mniej paliwa, czyli około 600 zł, tak?
No.
600-700 zł mniej na takim wyjeździe.
No.
Czyli to jest bardzo duża różnica, bo na tym wyjeździe my wydaliśmy bardzo mało.
Tak, my, słuchajcie, my Rumunię w 10 dni byliśmy tylko raz na kempingu. Zresztą chyba tam było gdzieś podsumowanie naszego wyjazdu. Raz na kempingu byliśmy, 3 razy jedliśmy tylko w restauracji, bo raz na Węgrzech, raz na Rumunii i raz na Słowacji, tak? Wydaliśmy, słuchajcie, z paliwem, z winietami. No i bez zakupów oczywiście, bo zakupów nie liczymy, dlatego że przecież każdy z nas w domu jakby siedział, też by te zakupy zrobił, bo musiałby jeść, tak? No to bez zakupów, bo tam nie robiliśmy, tam to chyba tylko raz wodę kupiliśmy mineralną i chleb, prawda? No, to wydaliśmy 2000 zł, więc słuchajcie, tak to można jeździć. Wychodzi na to, że koszta wyjazdu robią same kempingi, nie?
No i
Na dziko byśmy z przyczepą byśmy tak nie stali.
jeżeli nawet, bo tu rozmawiamy teraz o paliwie tylko, jeżeli nawet byśmy stali przyczepą w tych miejscach, co staliśmy kamperem i vanem, to wydalibyśmy o prawie 30% więcej pieniędzy na paliwo.
Tak, o paliwie, no. Tak, tak, tak. Ta kwota by wyszła większa, no. No dobra. Poczekaj, bo mi się tutaj punkcik. Szybkie przemieszczanie się.
Szybsze niż Volvo z przyczepą. Bo cały czas mówimy o naszych plusach i minusach, słuchajcie. Co my zauważyliśmy? Prawda, prawda czy fałsz, Łukaszek?
To znaczy, jak szybsze manewrowanie w miastach na parkingach, to jest szybsze i to schodzi czasu dużo, bo tak na trasie ja mógłbym tym samochodem jechać 150, ale ja sobie nim jadę stóweczką i nie śpieszy mi się.
No ale to i tak 10 więcej, ale to i tak 10 więcej niż przyczepą, bo przyczepą jeździliśmy 90.
No.
To i tak 10 więcej, nie?
Tak. I
No i strach przez wyprzedzania, bo już wszedł ten przepis, nie?
tak.
Że człowiek leciał, jeździł.
No tam wiadomo, jak jechał ten samochód tir jakiś, bo to jest dopuszczalny ten przepis, że jak ci jedzie znacząco wolniej samochód, to możesz go wyprzedzić.
To można go wyprzedzić.
No ale już myślenie.
Tak, czy możesz, czy nie możesz?
Czy możesz, czy nie możesz, tak.
Tak, czyli to też prawda.
Czy to jest wyczerpująca odpowiedź?
Tak, prawda. Tak, prawda.
Prawda. Prawda.
Potem mam szybkie rozstawianie. I drugi taki punkt w tym samym, możemy wjeżdżać w większe zakamarki.
Tak, możemy wjeżdżać w większe zakamarki
I tu mam jeszcze, poczekaj, bo tu mam jeszcze większe zakamarki, czyli tak jak na dziko wjeżdżaliśmy, to mogliśmy, no nie musieliśmy mieć jakiegoś tam, bo to o zakręty też chyba chodzi, nie? Czy nie? Rozwiń ty ten temat, bo ty jesteś kierowcą. Bo jeszcze wiesz, co chcę powiedzieć? Węższy jest nasz samochód niż Volvo z przyczepą.
niż przyczepa.
Tak, niż przyczepa, więc mniej stresu było właśnie w szukaniu miejsca, nie?
No. Mniej stresu w szukaniu miejsca, mniej stresu jak są zwężenia na autostradzie, bo ten samochód ma szerokość samochodu praktycznie osobowego. Manewrowanie, tak jak już mówiłem wcześniej, jest dużo, dużo mniej stresujące, no bo to jest jeden pojazd, no każdy, jak jest przyczepa, no to jest dwa razy taka, dwa razy taka. A jakie było twoje pytanie jeszcze? Powiedz.
No cały czas mówię o tym, że zaczęło się od manewrowania i rozstawiania się. Że, no właśnie, rozstawianie się.
No, a rozstawianie się, tym wozem podjeżdżamy i taki jest plus, jak pada deszcz na przykład w tym samochodzie, ogromny plus. Bo tak, jak pada deszcz, albo śnieg, pada deszcz albo śnieg, zajeżdżamy tym wozem, zasłaniamy żaluzję, odwracamy fotele, możemy sobie pić kawkę, tak?
Albo śnieg, bo my jeździmy zimą też. Tak.
Jesteśmy w chałupie. A dojeżdżając samochodem z przyczepą, jak pada deszcz, no to ja zawsze mokłem. No u ciebie to się nic praktycznie nie zmieniło. <laughs> Znaczy nie, no zmieniło się to, że tutaj się odwracasz, jest wygodnie, bo sobie wstaniesz, coś zrobisz.
Tak. Nie, no nic się. Znaczy tak, nie przebiegam z Volva, nie muszę mieć tej parasolki, kurtki zakładać, tak.
No.
No to też trochę się, no ale bardziej tobie.
Jeżeli chodzi o odjazd znowu, No to nie trzeba wychodzić z tej przyczepy, przechodzić do samochodu, tak? Tylko się na upartego, jak powierzchnia była równa, nie podkładaliśmy żadnych do stabilizacji rzeczy, co bardzo rzadko się zdarza, że podkładaliśmy podczas wyjazdu do Rumunii.
Chyba ze 2 razy, na 10, nie?
Tak. No to odsłaniasz żaluzję, brym, palisz i odjeżdżasz, tak? I to jest ze względów bezpieczeństwa też bardzo istotna sprawa, ponieważ jak ci ktoś gdzieś wali do drzwi,
Cały czas mówimy o dzikusach, o tym, jak stajemy na dziko.
tak, jak ci ktoś wali do
Zresztą na kempingach też się moknie. <laughs>
no, jak ci ktoś wali do drzwi, jakieś niebezpieczeństwo jest z zewnątrz, no to możesz ten samochód odpalić i odjechać stamtąd, tak? A tutaj, nie mając kontaktu z tymi ludźmi, jakimiś agresywnymi.
No musisz... Tak, tak.
A tutaj, a w przyczepie, no to trzeba wyjść, podpory zwinąć.
To trzeba wyjść, podpory zwinąć. Jak jest odpięta przyczepa, to trzeba dopiąć do haka.
No.
No. I wsiąść do tego samochodu, więc w naszym przypadku tutaj znowu jest plus ma van. Przy tym trybie jazdy, której my chcemy zacząć jeździć, czyli więcej dzikusów niż kempingów, tak?
Tak. Tak.
Tak, to jest plus. Poczekaj, wjeżdżać w większe zakamarki, no to mieliśmy nawet przykład, mieliśmy ostatnio, że podjechaliśmy sobie do Lidla i stanęliśmy normalnie na miejscu parkingowym bez żadnego problemu, bo się mieścimy. No z przyczepą był ten problem, że musieliśmy znaleźć tył gdzieś sklepu, nie?
No.
Żeby stanąć gdzieś z tyłu sklepu, żeby nie zawadzał innym samochodom, no i żebyśmy mogli w ogóle jakokolwiek stanąć, bo nasz zestaw był ponad 10 metrów, prawie 11 metrów mieliśmy zestaw, nie?
No.
Ten przyczepa i Volvo. Więc to jest to. Węższy, więc mniej stresu przy wybieraniu trasy. To jest prawda, ale to też to jest plus, ale też jednoznacznie minus, bo jest wyższy. Więc i tak musimy myśleć o wybieraniu trasy. Nie?
Tak. No ale nasz jest wyższy ze względu na wysoki boks ten duży, co mamy tam.
No, ale... Tak, tak. No dobra, to jest mamy...
On ma, dla waszej wiadomości,
To ja wpisałam do plusów vana, ale też minusów, jeżeli chodzi o wysokość. Bo...
3,20 się mieścimy.
Tak, 3,27. No z przyczepą wjeżdżałeś do McDonalda na McDrive'a.
No.
A tu już nie wjedziemy. Taki przykład dajemy, nie?
Tak.
Nie płacimy etola w vanie.
O, to jest duży plus, bo się nie chodzi tutaj o gotówkę, chociaż wiadomo, że parę groszy to kosztowało, ale nie aż tak.
Duży plus. Nie, no ostatnio ten etol to był drogi.
No ale to nie są jakieś takie, wiesz, no nie płacimy i nie myślimy o tym przede wszystkim.
Dobra, ale nie płacimy. No, można to rozwalić w inny sposób.
To jest dla mnie bardzo ważne, bardzo istotne. Włączyło się tola.
No, tak, bo też trzeba było pamiętać o tym.
No. Albo później wyłączyło się tola.
No i z tego, co kojarzę, no mówię, jeszcze nie byliśmy na żadnym kempingu, ale mi się wydaje, że też mniejsze opłaty na kempingach.
Bo nie płaci, tak.
Bo jak przyjeżdżaliśmy przyczepą, to musieliśmy płacić za osobowy, za przyczepę i za osoby. A tutaj jest tylko kamper i osoby. Także tutaj też są mniejsze koszta chyba, nie? Jeżeli chodzi o kempingi.
Mogę prowadzić ja z kategorią B, ale nie prowadzę.
Możesz.
Ale mogę. To już jest plus, bo przyczepy naszej nie mogłam prowadzić.
Nie.
Bo już bym musiała mieć jaką kategorię?
E do B.
Nawet?
B masz, a potrzeba by ci zrobić E.
No.
Do B.
E? Aha.
Aha.
Aha. No także to też jest plus w naszym przypadku. Jest dużo ciszej w kamperwanie naszym niż w przyczepie. Chodzi mi o postój. Bardziej jest wygłuszona buda niż mieliśmy w przyczepie. To znaczy, zwróciłam uwagę, to akurat właśnie, chłopakom z furgonu, którzy nam dobrze go wyciszyli, izolację bardzo dobrą mamy w naszym tym.
Co zawdzięczamy ludziom, tak.
No i że to jest jeszcze dodatkowo chyba blacha też, nie?
A niech ktoś się wypowie, bo my nie korzystaliśmy z kampera. Nie wiemy, jakie jest porównanie kamper seryjnie produkowany do przyczepy.
Tak, tak. Mi się wydaje, że w kamperze chyba jest podobnie jak w przyczepie, bo to jest ten sam materiał wykonany.
Niech ktoś się... To może się ktoś wypowiedzieć.
No to niech się ktoś wypowie, jak jest w kamperach, tych zwykłych, takich prawdziwych, nie w kamperwanach.
Jak ktoś miał wcześniej przyczepę, a później ma kamper.
Bo u nas jest dużo ciszej. Jak jestem w środku, to zauważyłam, że jak ktoś stoi obok mnie i mówi, może nie głośno, ale na przykład szeptem, to ja nie jestem w stanie nic słyszeć. A jeżeli ktoś stoi przy mojej przyczepie i mówi nawet ciszej, to jestem w stanie powtórzyć każde słowo. Czyli to jest dla mnie plus w momencie, kiedy ja chodzę wcześniej spać, bo chodzę wcześniej spać.
To też jest na plus dla bezpieczeństwa, ponieważ ścianka w przyczepie jest cienka i podatna na jakieś tam, no nie wiem, siekierkę byś wbiła w tą ścianę.
Tak, no tak. No i teraz mam tu właśnie, to jest, dochodzisz do tego następnego punktu.
A tu nie.
Jest bezpieczniej i podczas jazdy, i również nocowania. I to jest ten punkt, który ty teraz zacząłeś. Po pierwsze, dobrze wiecie, a jak nie wiecie, to sobie poczytajcie. Kampery prawdziwe, żaden z kamperów nie przechodzi crash testów. My jeździmy busem, czyli te samochody przechodzą crash testy. Jesteśmy w metalowej puszce, a kamper jest plastikowy. I chodzi o moment zderzenia. No, zmieniłam Łukaszek rękę.
Dopóki nie używałem tego bagażnika, wizualnie on wydaje się mały, ale pod łóżkiem w przyczepie miałem jakby to wszystko na kupie. Ja w kamperach widzę u ludzi te garaże, to wiecznie tam jest bałagan.
A, że tam... No, to niektórzy tylko mają porządki takie poukładane w szufladkach i w ogóle tak, tak.
To bardzo nieliczne. To wiecznie tam jest bałagan. A tutaj, w tym bagażniku, otwieram sobie drzwi.
Bo ciężko się dostać tak do środka. Ale nie, pytanie było. Bagażnik jest mniejszy, to jest fakt.
No tego to nie jest, to jest fakt, bagażnik mamy mniejszy. No Łukaszek.
No, ale niewiele.
Łukaniu, no jak możesz porównać nasz bagażnik w vanie do bagażnika w Volvie? Mamy mniejszy.
Ja patrzę po rzeczach, które tam mam. Ja tam mam wszystko, co miałem w przyczepie.
Pytam się o rozmiar bagażnika. Mamy mniejszy czy mamy mniejszy?
No mniejszy.
To jest fakt, bo tak jak sam zaznaczyłeś, mieliśmy bagażnik na dachu w Volvie, w Volvie z tyłu, jeszcze pod łóżkiem i bakistę.
No. Ale... Tak. No mniejszy.
No to powierzchnia bagażowa dużo mniejsza, tak?
No mniejszy.
A to, że my się mieścimy w naszym bagażniku, że mamy wszystko tak poukładane i Łukaszkowi bardziej pasuje ten bagażnik niż tamten, bo tu jest porządek, bo ma wszystko w tych organizerach i na wierzchu wszystko jest, to jest inna para kaloszy, tak?
Tak, ale... Tak. No.
No.
Ale zauważ to, czy...
My się mieścimy, bo nas jest dwójka, ale na przykład czwórka już by się nie zmieściła w tym naszym bagażniku.
No nie.
No nie, widzisz, no to mamy mniejszy.
Tak.
No.
No tak.
No, to jest.
Czyli jak jeździliśmy we dwójkę, bo właśnie chciałem to powiedzieć, że ten bagażnik w Volvie to był wiecznie pusty.
No. Tak, tak, to prawda.
Ale jak jeździliśmy już we czwórkę, no to był pełny rzeczywiście.
Tak, ale jeszcze tak jakby nam zabrakło tego miejsca w naszym vanie, to mamy dołożony ten boks na górze, do którego mamy drabinkę teleskopową.
Tak.
Na razie go nie używamy, bo nam nie jest potrzebny, bo mówię, Łukanio się zmieścił. Wszystko, co nam jest potrzeba, to mamy ze sobą, tak? Nic nie musieliśmy wyrzucić. Wszystko ze sobą wozimy.
Przerwij na chwilę, włącz nawigację, zobacz korki. Gdzie są.
Dobra, włączam korki. Dobra, stwierdził Łukanio, że jedziemy starą siódemką. Dobra, następny cena kampervana, a naszej przyczepy. No bo chyba samochodu nie możemy doliczać do przyczepy, ponieważ i tak korzystamy z niego normalnie w domu i byśmy musieli mieć taki samochód, nie?
No.
Więc słuchajcie, cena jest, różnica jest ogromna. W ogóle między kamperem a przyczepą jest ogromna, a między naszą przyczepą a naszym kampervanem to już w ogóle jest przepaść, nie? To jest jakieś 400 koła różnicy.
No dużo. No.
Tak, to jest 400 tysięcy na minus przy kampervana, kampervan droższy. Także tutaj to minus, jeżeli chodzi o koszta zakupu. I teraz koszty utrzymania, no to też minus kampervana, bo dużo większe ubezpieczenie płacimy, nie?
No.
Bo w przyczepie płaciliśmy dużo mniejsze, dużo ubezpieczenie. No i chyba dużo droższe naprawy będą w kampervanie niż w przyczepie, nie?
No.
No, czyli ogólnie utrzymanie kampervana czy tam kampera jest dużo droższe niż przyczepy. No bo tak jak mówię, samochodu nie liczymy, bo i tak go mieliśmy i tak byśmy go musieli mieć, bo używamy go prywatnie, więc to nie było tak, że musieliśmy kupić, bo nie mieliśmy auta, bo przyczepę kupiliśmy, to musieliśmy kupić auto. Nie, ono było. Także wydaje mi się, że No i teraz jakie podsumowanie? Kamper czy przyczepa? Co dla nas jest lepsze?
Dla nas kamper.
No. Tak, dla nas kamper. A jeżeli byście wy nas pytali, dla was, no to to już nie jest takie proste w odpowiedzi, bo to każdy powinien pod siebie myśleć, jaką formę podróży preferuje.
Tak.
Każdy z tych pojazdów ma swoje plusy i minusy, a wszystko zależy przede wszystkim od tego, czego właściwie oczekujesz i co najbardziej cenisz w podróżowaniu, bo na przykład kampervanem my potrafimy stanąć jeden dzień i od razu na drugi dzień zjeść śniadanie i się przemieścić. Przyczepą niby też tak można, tylko jest większa, w kampervanie większa swoboda tego przemieszczenia i składania się i rozkładania się. Przyczepa moim zdaniem jest na taki dłuższy pobyt w jednym miejscu, nie?
Tak.
I na to, że możesz ją postawić i tym samochodem osobowym jeździć, zwiedzać dookoła.
Tak.
Czyli tak bardziej, nam się wydaje, bardziej stacjonarnie. Czyli taka przyczepa to jest taka baza wypadowa do podróży wokół tej przyczepy. Czyli co? Mamy te same plusy, te same minusy.
No.
Czyli zgodnym małżeństwem jesteśmy.
No, w dwóch przypadkach nie byliśmy zgodni.
W których?
W bagażniku.
Nie no, ja pytałam o rozmiar bagażnika.
Aha, okej.
No i zgodziliśmy się, że tam był większy niż w vanie.
I w odczuwaniu.
A, tego. No ale ty, no to ja cię teraz obudzę, jak będę się przekręcać.
Nie ma takiej możliwości, że mnie obudzisz.
Tak, <laughs> obudzę cię. Powiem tak, Ukanio chce się przekręcić na prawy bok. Patrz, czy falujemy. <laughs> Dobra, słuchajcie. Kończymy tego vloga. Dajcie w komentarzach, jakie wy macie odczucia. Napiszcie nam w komentarzach. I jak wy się przesiadaliście na przykład z przyczepy na kampera, albo kampervana, albo odwrotnie, to też napiszcie w komentarzach, jakie są wasze odczucia, jakie wy macie plusy i minusy tego. I jeżeli macie jakiekolwiek ale do naszych plusów i minusów, to też napiszcie, bo może na coś nie zwróciliśmy uwagi, nie?
No.
No. Także słuchajcie, kończymy tego vloga, trzymajcie się, pa!